Już w piątek mecz w Tychach. Dla ciebie to będzie taki rewanż za ten superpuchar?
Tak, spróbujemy się zrehabilitować na pewno za porażkę w Superpucharze Polski, gdzie wynik był dość jednostronny. No jak widać, Tychy teraz też mają problemy. Postaramy się też to wykorzystać i zwyciężyć w tym meczu.
Tym bardziej, że wasze ostatnie wyniki na pewno napawają kibiców optymizmem. 4 mecze i 4 zwycięstwa. Czujecie się coraz mocniejsi?
Tak, te mecze pozwoliły nam zgrać się. Poczuliśmy tą energię. Jesteśmy coraz lepszą drużyną, moim zdaniem. No ale teraz najtrudniejszy przeciwnik z całej ligi, więc zobaczymy, jak to wyjdzie.
No właśnie, o Tychach się mówi, że to będzie taka drużyna, która razem z wami powalczy o Mistrzostwo Polski. To kto dzisiaj jest potencjalnie silniejszy?
Myślę, że za wcześnie, żeby jeszcze rozmawiać na ten temat. Dopiero co liga się zaczęła. Drużyny są budowane, jeszcze możliwe, że dojdzie paru obcokrajowców i tutaj, i tam. Więc ciężko mi powiedzieć na ten temat, ale myślę, że szanse są 50 na 50.
Na pewno przyda wam się wsparcie kibiców. Mógłbyś jakoś zaapelować do nich, żeby przybyli tłumnie w piątek na mecz z GKS-em Tychy?
Na pewno kibice to jest nasz szósty zawodnik. Bez nich gra się ciężej, a gdy są z nami na hali, no to łatwiej jest zdobyć 3 punkty. Serdecznie zapraszamy na mecz.